Yo, pajace szczekają, kąsają jak Iron Mike. Chwytam za sznurki, burki, Buda siat. Reprezentuję u nas underground jak Escobar. Spali ich wstyd, ja zawstydzę Amsterdam.
Masz swój jakiś ulubiony kawałek na tej płycie?
Nie wiem.
Znaczy, bo nie, tak często tak jest, że jednak, że artysta z reguły gdzieś tam ma jakiegoś swojego ulubieńca.
Nie wiem, wiesz co, słuchałem tej płyty już tyle razy, że wiesz co, chyba żeby zachować jakąś poprawność polityczną i nikogo nie urazić, to chyba jednak instrumentalny numer, ten, który zamyka płytę, jest moim ulubionym.
Ale to tylko dlatego, że poprawność polityczna ci nakazuje.
Wiesz co, nie, może trochę tak, bo tak naprawdę musiałem powiedzieć, że każdy numer mi się podoba, co mogłoby dziwnie zabrzmieć, tak, że w ogóle, że nie wiem, wpadam w samozachwyt. Natomiast wiesz, no każdy numer jest inny, każdy numer ma w sobie coś innego, każdego kawałka trzeba słuchać też z jakimś innym nastawieniem, może w innej sytuacji, wiesz, no dociera masa sygnałów do mnie od ludzi, którzy, wiesz, dla których ta płyta w jakiś sposób jest inspiracją, nie? Co mnie w ogóle mega cieszy. I chyba każdą osobę, która coś tworzy, powinna cieszyć. Wiesz, taki feedback od ludzi. Bardzo mnie ucieszyło to, jak po jednym z koncertów właśnie z Venom, gdzie ekipa tancerzy gdzieś tam, wiesz, występowała przed nami. Po tym koncercie, wiesz, odezwali się ci ludzie i pokazali, że w ogóle, że nakręcili, wiesz, klip, jak, wiesz, jak tańczą do jednego z numerów z płyty, wiesz, co mi w ogóle powiedziałem, kurczę, no super, wiesz, super, super opcja, także wiesz co, właśnie do numeru We Could Happen z Hanią nagrali, wiesz, swoje jakieś tam takie sety, wiesz, taneczne, jakiś C-walk i po prostu, wiesz, rzucili to na portal, wiesz, ludzi, którzy też, wiesz, tańczą ten gatunek.
Który to był numer?
I super, no, wiesz, ja się cieszę takimi rzeczami, jeżeli ktoś do mnie pisze, że nie wiem, że słuchał tego numeru 100 razy i po prostu, wiesz, po przesłuchaniu zadzwonił do swojej dziewczyny i powiedział, że ją przepraszam, no to wiesz, fajnie, no kurczę, no.
Wow. Czyli czujesz, że masz wpływ na otaczającą cię rzeczywistość.
Nie, no fajne, to jest fajne, wiesz, no, na pewno nie taki jak, wiesz, jak Michael Jackson, jak umarł, się 100 osób zabiło, tak? <laughs> Wiesz, no, chodzi mi o to, że fajnie, że dostaję, wiesz, jakieś coś ciepłego w zamian, nie?
Wiesz,
Czyli jakby to nie idzie na marne, że to jest tylko jakimś tam, wiesz, jakąś statystyką na YouTubie, na Last FM-ie, czy Bóg wie czym, tylko że jednak idą za tym jakieś emocje, nie?
znaczy to jest fajne to, co mówisz, bo tak sobie myślę, że z reguły to jednak mimo wszystko raperzy jakoś tak oddziałowują na ludzi tekstowo przede wszystkim, a jeśli ty jako producent w tym momencie, który tworzy tą muzykę i taki jest oddźwięk, no to no, tylko pogratulować, tak?
Mhm. Mhm. Super, nie? Ja się cieszę, ja się cieszę. Wiesz, porównania porównania niektórych numerów, na przykład tego numeru, który teraz leci, remiksu, wiesz, etnicznego, do jakichś, wiesz, filmów typu, wiesz, Ghost in the Shell czy coś takiego, no wiesz, no super, wiesz, jeżeli ktoś mówi, że to mu się kojarzy, na przykład, nie wiem,
No nie, ten utwór uważam, że śmiało mógłby być na ścieżce dźwiękowej jakiegoś filmu śmiało. Bo się tak trąca trochę Bregoviczem i tymi wszystkimi klimatami.
znaczy trąca Bregoviczem, wiesz, no jakby oryginał już sam w sobie jest, wiesz, jest mocny, jakby, wiesz, zogniskowany na jakiś tam, wiesz, kulturowo, tak, bo to jest...
Tak, oczywiście, ale wiesz, na przykład to całe kino jakieś tam jugosłowiańskie ciągle gdzieś się plącze w tym wszystkim, więc
Mhm. No okej. No troszkę słyszałem, <laughs> że to jest folk step i drum and folk, coś takiego jakoś się nazywa.
już kreujesz nowe kierunki, no.
Fajnie, będę w ogóle, jestem pionierem, haha.
Świetnie.
Nie, no już ktoś na pewno takie coś zrobił, ale no, wiesz, tutaj jest akurat taka sytuacja, że to były dziewczyny z Torunia, z jedną z nich pracuję, co się okazało w ogóle w trakcie tego wszystkiego tak naprawdę, bo nie wiedziałem o tym. Wiesz, i połączyło się to jakby, nie wiem, w jakąś spójną całość, tak? I nie wiem, może ktoś o tym, dzięki temu o tym zespole usłyszą, że ktoś, wiesz, znowu usiadł i na przykład pomyślał, wiesz, o co może chodzić w tym tekście, bo jednak mimo tego, że nie w 100% się wszystko da zrozumieć, no to jednak można się domyślić, o co chodzi w tym kawałku, także wiesz, no
A jak w ogóle z promocją, kiedy dostaniemy teledyski? Bo już tak z tego co słyszałem, masz w planie 3 co najmniej zrobić.
mam w planie, natomiast wiesz, plany planami, a realizacja realizacją i zobaczymy.
Czyli na święta pod choinkę nie dostaniemy żadnego.
<laughs> Nie, zresztą nie ma jakiegoś super pośpiechu moim zdaniem z tym. Wiesz, były płyty, gdzie klipy się pojawiały parę miesięcy później.
No były też takie jak Górala, gdzie było 4 przed premierą bodajże.
Były takie, no tak, no
Czy tam Fabuła też miała chyba takie klimaty.
wszystko jest stanem umysłu, bo muszę przyznać, że słuchałem go w kółko bardzo dużo razy, naprawdę. Raz, że numer, dwa, że beat, trzy, że w ogóle zdjęcia, kolorystyka.
Tak, jest kilka utworów na tej płycie takie, które się wkręcają dobrze.
No takich naprawdę.
Też ostatnio tego słuchałem dosyć sporo.
Wiesz, no i klipy są w planach. Jakieś tam pewne problemy, wiesz, natury technicznej się gdzieś tam pojawiają.
Ale już masz pomysł na które dokładnie, tak?
Tak,
To już możesz zdradzić, które to będą?
już mam pomysł. Wiesz co, to co leci w tle w tej chwili, do tego będzie jeden klip z wykorzystaniem takiego, aha, no to jest numer z Czasoprzestrzeń z udziałem gościnnym duetu trójmiejskiego.
No to powiedz, bo nie wszyscy wiedzą.
Dwóch wokalistek też bardzo fajnych, z którymi już też dawno temu coś tam kombinowaliśmy. I to chcemy, z racji tego, że numer jest o czasie, o przemijaniu, chcemy zrobić nagranie, które będzie wykorzystywało efekt jakby przesuwania obrazu w czasie. No, czy jakby to jest wszystko jeszcze na etapie koncepcji. Natomiast jak to wyjdzie, bo widziałem jeszcze jakby próbki, jak to może wyglądać, no to może być coś fajnie wykręconego, co z drugiej strony będzie, wiesz, pasować do samego numeru.
Ja od razu się spytam, czy będzie jakiś rapowy kawałek.
Chcemy bardzo, natomiast to też nie chcę nic odsłaniać, bo wiesz, bo musimy najpierw wpaść na jakiś fajny pomysł. Czy mówię musimy, bo z jednej strony konsultuję to, wiesz, z labelem, a z drugiej strony konsultuję to wiesz, z moją kumpelą, która pomaga mi od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy z, wiesz, ogarnianiem tych wszystkich rzeczy, bo już w pewnym momencie przestałem nad pewnymi rzeczami panować. I wiesz, no jakby rozmawiamy wspólnie o tych wszystkich sprawach, żeby...
A propos wytwórni, to jakby chyba jakaś taka naturalna kolej rzeczy, że akurat w Stay True. Natomiast myślałeś kiedykolwiek, żeby, nie wiem, wydać ten materiał gdziekolwiek indziej?
Wiesz co? Tak, znaczy miałem propozycję nawet, żeby go wydać gdzieś indziej. Natomiast nie skorzystałem. Ale wiesz co, no w ogóle przy wydaniu, przy produkcji płyty, którą chce się, nie wiem, no mocno gdzieś wypromować, czy zrobić, nie wiem, dużo fajnych, wysokobudżetowych teledysków, no jednak, wiesz, kwestie finansowe tutaj mocno ograniczają, tak, czyli
Czy nie wiem, jakbyś dostał propozycję z jakiegoś, nie wiem, z jednego z największych labelów na scenie, to byś skorzystał?
wiesz co, no czy jeżeli nie byłbym jakby, wiesz, dogadany ze Stay True, no to tak, ale no jakby o Stay True się jakby naturalnie zrodziło, bo z Haksem, który jest tego właścicielem, już współpracowałem już dawno temu. Poza tym on jest fajnym, otwartym gościem, wiesz, zgodził się na to, mimo tego, że miał też świadomość, że to nie jest rapowa płyta, więc wiesz, ortodoksi tam będą oczywiście tupać nogami. Ale jakby, wiesz, przełknął to i powiedział, że spoko, no zróbmy to, wiesz, będzie fajnie. Dobrze, że są tacy otwarci ludzie.
No, przez to, że ten materiał jest taki zróżnicowany, kto wie, czy właśnie nie warto było wydać tej płyty. Oczywiście to nie chodzi, to nie jest jakiś przeciw Stay True, oczywiście podjazd, tylko natomiast tak sobie myślę, że jakbyś to wydał w jakimś takim większym wydawnictwie pozarapowym, może to by się nawet całkiem fajnie sprzedało.
Mhm. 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 Wiesz co, tak jak mówię, no samo założenie, sam nakład, samo to, co jest na tej płycie, jakby jest dowodem, że to nie miała być płyta, nie wiem, która miała jakikolwiek sukces komercyjny osiągnąć. Bo gdyby miała, to by wyglądała inaczej, no. Także to nie, absolutnie nie miałem takiego, wiesz, założenia, pracując przy tej płycie od samego początku, żeby nie wiadomo, co tutaj zwojować. Zresztą to miało być też takie jakby wyżycie się muzyczne trochę. Zdobycie, wiesz, doświadczenia, bo na przykład dość specyficznie się pracuje z muzykami, tak?
Jeżeli jakikolwiek producent, który, nie wiem, korzysta tylko z sampli, nagle siada z muzykiem i mają coś razem wspólnie zrobić, to to nie jest takie, wiesz, raz, dwa i jest. Bo wiesz, producent patrzy na to w pewien sposób, muzycy patrzą na to trochę inaczej, bo mają też jakby głowy w inną stronę obrócone, można tak powiedzieć. To też uczy takiej pokory, wiesz, takiej sztuki dogadywania się z ludźmi, wypracowywania jakichś wspólnych, wiesz, rozwiązań. I to jest fajne, to jest tak jak, wiesz, bycie częścią zespołu, nie? Wiesz, każdy ma swoje miejsce i trzeba to jakoś ułożyć.
A jak ci się współpracuje z The Prismats?
Super, graliśmy teraz koncert w piątek w Żywcu. No świetnie, no są góralami takimi przez duże G, naprawdę. Fajni ludzie, wiesz, pozytywni, bardzo tacy otwarci.
Za kołnierz się nie wylewa.
Następne pytanie. <laughs> Nie no, chłopaki też lubią imprezować, no Boże, no wiesz, są młodzi, wiesz, też lubią sobie trochę poszaleć, wyszumieć. Natomiast na scenie to jest pro, 200%, także są świetnie zgrani ze sobą. Ja się, no mega się jaram tym, co robią. Cieszę się, że tacy polscy rootsi w ogóle istnieją, bo taką gdzieś tam nalepkę im ktoś już przykleił. No to jest fajne, wiesz, że piszą, wiesz, piszą fajne teksty, wiesz, bardzo dobrze kontrolują swój głos, znaczy mówię o raperach. Wiesz, słuchałem nagrań ze stołu, które teraz były nagrane na koncercie. Naprawdę emisja głosu jest świetna, wiesz, wszystko jest wyraźne, słychać każde słowo. Oni bardzo dużą wagę do tego przywiązują. No a dwa to muzycy. No muzycy są naprawdę, no, moim zdaniem to są po prostu absolutnie wymiatacze.